Debil się ruszył.
Jak się mucie?
Tak jak twoja stara w łóżku.
I daj jeszcze do epickiej. Po jednej, po jednej.
Nie, nie mam. Epicka to będzie w razie W. Masterek! Czas na pistację, kastrację.
<laughs> Dziękuję. Teraz dla nas są te klucze, nie?
Nie. Ruletka.
Ruletka.
3.
Masowo? Masowo? Czy pojedynczo?
Obojętnie.
To ja otwieram masowo.
Ja też. 3,
Dobra.
Ja pierdolę.
4.
Ja już.
Tak. No.
Złote.
10 mazi i 8 pajęczyn.
Złote jabłka.
Jeden granata i dwa złote jabłka.
4 złote jabłka i 10 mazi.
No to wygrałem.
Pyk.
Kto wygrał?
Ja.
Tak. Opłaca się ulepszać miecz?
Tak.
No idę ulepszać miecz.
Dobra tam.
Miecz Wolverine. Taki na ile ulepszyć miecz Wolverina? Na 20? To się wyłożę.
Nawet.
Ulepszenie milion. 2.
Dobra, tam 8 kluczy do losowania dam.
20. Nie, czekaj.
Ale co do losowania?
No bo jest losowanie co 7 like.
Nie, dobra, nie ulepszę, nie ulepszę.
Ej, dobra, jak losowanie co 7 like, to otwieram 7 naraz. I widzę, że i tam.
Ja to tak?
Oj.
Kurde, spodnie, hełm i do pula 26.
Golden Apple, Erytrę Tanosa, rzucana pajęczyna, kamień, magiczna maść, magiczna maść, magiczna maść. Bo to jest rzucana. Dobra tam.
Wiecie.
Ej, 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 ej. To chcesz kupić te 12 tych?
Czego?
No chciałeś kupić 12 tych kamieni fizjologicznych.
No ale za ile?
Jak ktoś sprzedaje klucze.
No, mówiłeś, że 400 koła za jeden.
No i no, na razie nie chcę.
No ktoś ci pisze, daj klucz, Atman.
No ja nie dam klucza.
No patrz, jaki Steve'ek sobie biega.